A dzisiaj zapraszam Was na chińską wieś. Ile razy Wam się zdarzyło, że jechaliście skuterem po chińskiej wsi w jednym z najpiękniejszych miejsc na ziemi, Yangshuo? No mi tylko raz. I ten raz nagrałem właśnie dla Was. Uhuhu. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że mnie tutaj nie potną. Ale przygody. Idziemy na wioskę z dronem. Pani nas zaprosiła na kolację. Mówi, że trochę jest bałagan w domu. A ja mówię, nie byłaś u mnie jeszcze w domu. Niedługo zmierzch. Słońce już zaszło. Majtole się suszą. Ale góry jednak są piękniejsze. Zobaczcie. 吃饭了没？我知道，你吃饭了吗？A. <laughs> Zobaczcie, co tu za Ursusy stoją. Kamazy. Popatrzcie, trochę Czarnobyl, nie? Tak wygląda chińska wieś, ale to jest taka dobra chińska wieś. Na standardzie wysokim, bo turystyczna. I w ogóle to jest śmieszne, bo oni są dosyć przyzwyczajeni do obcokrajowców. Jak pojedziemy na normalną wieś, to jak zobaczą obcokrajowca, to blado im się robi. Oni są bledsi ode mnie. Naprawdę. Typu wampir Dracula. Ale tutaj są przyzwyczajeni, bo jest dużo takich zagranicznych hipisów, którzy są znudzeni życiem w miastach, kapitalizmem i tak dalej i przyjeżdżają. To jest właśnie takie chińskie Bali, można powiedzieć. Wiadomo, nie tak popularne jak Bali, nie tak łatwo się dostać jak na Bali, ale jest dużo ludzi na Bani. I mam ziomeczka z Francji, który tutaj właśnie mieszka. Zobaczcie, jakie mają tutaj drzewo na opał, coś przepięknego. No to już czuję, że to jest wieś prawdziwa tym razem. Nie na pokaz, popatrzcie. 能进去吗？ Can I come? 可以进来吗？
可以，OK OK，直接进来没事。
OK。O, thank you. Tak, zobaczcie, że troszeczkę tam jest.
It's you can see orange.
Oranges, nice.
Oh, it's very dirty.
Aha, ale zimno, chłodne strasznie. Zobaczcie, ołtarzyk jest.
I should 给你看一下我们这边的风俗。Kitchen.
Kitchen. Zobaczcie, jak to jest ciemno. To jest ciemniej niż na kamerze, bo kamera trochę podświetla nam. I to jest kuchnia. Strasznie zimno i te ludzie tak są zahartowani. Cały czas. Tu naprawdę zima jest, że tak powiem, trudniejsza, dlatego że patrzcie, jest tylko drewno na opał, ale w większości nie palą i oni cały czas w kurtkach chodzą. Tak samo i w domu są w kurtkach. Jeszcze gorzej jest, jak pojedziemy bardziej do środka Chin. Tam właśnie Chongqing, Chengdu, tam gdzie Gustaw mieszka, to tam jest strasznie zimno w zimę, bo nie opalają. Zobaczcie, tutaj trzcina jest na stole. O, termos ogromny, no i dwie ryżowarki, patrzcie. Szybkowary do ryżu. Wielu ludzi nawet z miasta nie mogą zobaczyć takie rzeczy. A że zagadałem do pani, która machała motyką i zbierała matier. Strasznie ciemno jest.
Okna takie zakraciałe, czyli pewnie były włamania kiedyś. Pan tutaj odmierza ryżek i będziemy wkładać go do ryżowara. Jeszcze wyjdziemy sobie na zewnątrz. No ludzie mają tutaj dość spore domy. Zobaczcie, takich cieniutkich ścianek. Te piętra wyżej nawet są takie wybałuszone na zewnątrz. Jakby chcieli jeszcze sobie dorobić przestrzeni na górze. Tak. Dodając balkony. I jest ich dużo. Zobaczcie, takie balkony. No symetryczne, nudne, szare, ale dużo przestrzeni. To chyba o to w tym chodzi. Bardzo proste budownictwo, po prostu bloczki. Okna też takie cieniutkie i one są wysuwane. Strasznie zimno jest właśnie przez te okna, bo wieje przez nie jak nudą, nie powiem z jakich kanałów. Z wiadomości, o może tak. No ale przepiękne jest. 爬这个山需要多久？不知道。
我听不懂。
啊，你听不懂，不说普通话。好的，pani nie rozumie niestety po mandaryńsku. Nie dogadamy się. Ktoś tutaj sobie skuterka ładuje. No, akurat jest odłączony, ale naładował go pierzyną. Patrzcie, ile kołdry tam. Buciki. Czyli co, nie można wchodzić do domu w butach. Zabaweczki. No i to już jest całe patio. I tak wioska sobie żyje. Cały czas są otwarte drzwi na oścież, na wieś. I sąsiedzi sobie przyjeżdżają. Nikt się nie przejmuje, że ktoś coś ukradnie. I zobaczcie, że już na piętrach nie mają krat, tylko na parterze. Czyli coś było do rzeczy kiedyś? Jak to budowali, czy nadal jeszcze jest? Zobaczcie. Hello. 你好。O. 这是公鸡吗？这是鸡吗？O, 很好。Zobaczcie, dzieciaczki się bawią. Zaraz komuś odwali tym bambusem. Dosłownie to jest bambus. Patrzcie. Hello. Wow. 这么厚的衣服. Ale widzieliście, był ubrany. Po prostu otoczony watą. Taką grubą miał kurtkę. O, tutaj są fajne kafelki, strzecha. Czy to nie jest azbest? O, a tu jest znaczek. Zobaczcie, to jest znaczek małżeństwa. Ci. Możecie zobaczyć na kopertach od zaproszeń do ślubów. Takie znaczki. Albo nawet na torcie. Dla pary małżeńskiej. Zobaczcie tutaj. Tutaj jest cebula czy czosnek? Nie wiadomo. Coś pomiędzy. Tam pani patrzyła na mnie. Tutaj pan sobie siedzi. Hello. Hello. Przyjaźnie nastawiony. Ktoś jedzie na romecie. W okularkach. No w takich okularach, że on może niebezpieczeństwem być dla przechodni. Zobaczcie, co za fasola. Ogromna. Patrzcie. Przecież to jest jak ziemniak jakiś. Ogromny. Panie, cholera jasna. Ale wyrosła fasola w tym roku. No, po powodzi zaraz. Zobaczcie, tutaj zamiast skarpet wiszą słoninki.
No i co? Na wsi króluje Wuling. To jest ten nasz Romet czterokołowy. Coś przepięknego. Wuling. Dowiedziałem się w dzisiejszej przygodzie, że produkuje się w Liuzhou, w tym mieście właśnie niedaleko stąd, w którym też wymyśliliśmy lecącego ślimaka, tę zupę, która przypomina mi o ich istnieniu każdego dnia, kiedy otwieram okno. Tak, zobaczcie, co za koszary. Hello. Nin hao. Ale ładnie. A co to jest? Zobaczcie, jakaś, chyba jakiś traktor jest do ryżu, czy jakiś steampunkowy element tej wioski. Popatrzcie. Jakieś brony ryją w ziemi. To jakaś odwalnica, kosiarka. Coś pięknego. I ludzie sobie żyją tak w zwolnionym tempie. W porównaniu z tym, jak ludzie żyją w Shenzhen na przykład, czy w Hongkongu, gdzie tempo jest super szybkie. Tutaj czas się zatrzymuje. Zwalnia. Czasoprzestrzeń się wygina do takiego stopnia, że ludzie zapominają, że ten czas w ogóle istnieje. Tak. No coś pięknego. Kij z bambusa na drzwiach. Tak jest. A co to za ogłoszenie w ogóle? A, malowanko. Tak jest, jakieś naklejki, ceramika. Coś ten deseń. Patrzcie, ktoś ma taki mini ogródek tutaj też. Przy drzwiach, patrzcie. W plastikach, w miednicach takich. Aha. Elektryka, patrzcie. Prądnietyka. No tutaj są drzwi jak do obory. To aż mi przypomina troszeczkę obrazki z dzieciństwa. Tak. Zobaczcie, drzwi otwarte w ogóle do parteru. Pan sobie siedzi, motory stoją. Nikt nic nie kradnie. <laughs> Chłopaki grają. Zobaczcie ogródeczek. Też, no naprawdę jak z bajki jakieś. Ta siatka taka niedociągnięta, wszystko zrobione prowizorycznie. Płotek żywy w połowę, a w połowę po prostu zrobiony z deseczek, patyków. Patrzcie. Coś pięknego. I wiklinka. No i nasz ziomeczek, on tam gotuje coś. Ale się nam trafił po prostu temat, nie? Nigdy bym w życiu nie pomyślał, że jakiś Chińczyk zaprosi mnie do domu, nieznajomy, a to jeszcze pani, z którą kopę matier, te ziemniaki. I ona mówi, chodź, coś pojemy. No kurde, ale fajnie.
Jaki duży dom mają, ale no stary, tak? Zobaczcie. Drewno zebrane, pewnie z lasu biorą, albo z góry tutaj. Bo tylko te góry są porośnięte. Zauważcie. Drzewami. O, tutaj jest relaksik, patrzcie, jakie fajne hotele, fotele. Czy ja tu mogę wchodzić? No nie wiem, nie mam pojęcia. Ale jak już wchodzimy, to do końca chyba, nie? Jak mnie zatrzymają, no to zobaczycie, że nie będzie kontentu przez parę dni. Albo i więcej. I poletko ryżowe, no niestety w takim stanie, ale tak to wygląda. Zobaczcie, jak ono jest nawilżone. Jak pupa niemowlaka. Tu jest tak mokro, jak wtedy, kiedy mnie zatrzymano przez policję, nie powiem kiedy. <laughs> Nie no, co ja mówię. O, tam kaczuchy są jeszcze. Nie, tu jest tak mokro, jak amerykańskim vlogerom TikToka na wiadomość o tym, że można robić content na Xiaohongshu, na czerwonej książeczce w Chinach, że po prostu można mówić Chińczykom, ale jesteście fajni i zarabiać pieniądze tylko z tego. No, tak jest mokro. O, kurki sobie tam dźbią, dziubają. Popatrzmy. Dajcie nam źdźbło tego kontentu. Poproszę, kurki. O coś dobrego. Zróbcie jakieś fikołki, nie? Salta. No nic nie powiecie po polsku, nawet stół z powyłamywanymi nogami. No niestety. A co to za magnolia? Co to za kwiat? Zobaczcie, drzewo kwiat. Drzewo kwiaty w ogóle to jest coś pięknego, egzotyka. U nas coś kwitnie, jakieś drzewa? No, a wiśnie, przepraszam, czereśnie, no tak. Ale cembał jestem, ale po prostu takie. Trochę wyglądają one jakby z parku jurajskiego przyszły. Albo pozostały. Zobaczcie, sobie piorą Chińczycy. Tak jest. I wierzcie mi, że ten sposób prania skarpetek i majtek osobno, w sensie osobno od reszty ubrań, pozostał do dziś i oni to przywieźli do miast i do XXI wieku. Cały czas piorą w zimnej wodzie i osobno myją majtki i skarpety. No niestety. Ja na tym cierpię, bo mam właśnie pralkę zimną i z ziomeczkiem. I ziomek mi podsunął temat, jak to zrobić, żeby jednak w tej gorącej mieć. Muszę, kurde, wiadrem przelewać gorącą wodę, żebym prać sobie, proszę ciebie, w gorącej wodzie. O, tutaj mają jakieś eventy, proszę bardzo. Mhm. Ale piękne góry. Pani się tam patrzy za płotu. Ciekawe jest, co ja tutaj majstruję. Co ten szpieg robi z tym dronem? A patrzcie, wyżej. Lampeczka z fotowoltaiką. Na takiej wsi, no. Chińczycy to potrafią.
Lo senti?
啊，不见，
又不见了。
回来了，就这样的，小心小心。
好好看哟。
啊，挺好看的呀，种那个大米的吗？
我都有点。
Zobaczcie, tutaj ma Apple'a, proszę bardzo, 可以。识别出来的吗？文件，文件。
Come on.
<laughs> Atrakcje się nie kończą. A little bit cold.
Because oh my, my sister is.
Tak, i muszę tego skutera sprzątnąć z drogi, bo mówi, że tutaj jest niebezpieczne miejsce, newralgiczny punkt. Ale tu jest pięknie wieczorem. Nie, no zobaczcie. 我说了，这边好看的很，晚上的时候。
对You know.
Wow. 确定吗？因为我游泳的确实很好，但是我不想现在下水， <laughs> 我不想给你证明我游泳的好。
Oh, oh no.
<laughs>
到了。Oh, this is my uncle.
Oh, hello, uncle.
Yeah.
Hello. 哦，你好，找不到。
哦，我深圳我。
Dobra, ja mówiłem, że szybciej, ale nie aż tak szybko, bo ja tutaj jedną ręką jadę, panie. Ja jestem dobry Tokyo Drifter, ale ja to mam jeszcze robotę, tak? Ja muszę dowieźć te materiały. Dowieźć do moich prezesów, którzy to oglądają. Kierowników. Ja jestem tylko kierownikiem, wiceprezesem. Patrzcie, jest zator. Halo. Nie ma hao. O! Cholera jasna. Patrzcie, łebasy rzucają petardy. Tylko nie pod kołami. Przecież to jest pożyczony motor, panie. O Jezu, zobaczcie, pani przygotowała nam palenisko, żeby się ogrzali. On mówił, że nawet normalnie to tak nie grzeją. Tylko dla gości, patrz. Ale miło. Są tacy dobrzy dla nas. Już nie mówię tylko, że dla mnie, tylko dlatego, że dzięki nim możemy to pokazać, te prawdziwe Chiny wam. Czy tu nam smażą nasze zielonki. Zobaczcie, piecyk jest przenośny. Miednica z paleniskiem. Koło stołu się stawia. Już mamy ogrzewanie, patrzcie.
It's hot water.
Oh, hot water, thank you.
So hot, be careful.
Wow, okay, thank you so much.
开水，开水。
开始，我知道。Aha. O, zobaczcie, palenisko to jest nie tylko do ogrzewania, ale również do jedzenia. Tutaj są jakieś pulpeciki z naszą zielonką. Uff, ale zimno jest naprawdę straszne. Zobaczcie, ołtarzyk jest tutaj. I to chyba nie jest buddyjski, bo nie widzę żadnych figurek buddyjskich. To chyba jest taoizm.
OK 的。
Trzyma. Jego siostra robi biznes w Szwajcarii. Ludzie z takiego środowiska. Przesada. To trzeba mieć dopiero zaparcie, nie? To jest dopiero godne podziwu. Dobra, i tak myjemy tutaj rączki. Chyba nie ma mydła. Nie, może jest, tylko nie wiem, nie będę. Się myjemy rączki w gorącej wodzie. W sumie to jest bardziej dlatego, żeby się ogrzeć. Nie ma to jak się ogrzać przy piecyku, zobaczcie. Ładny piecyczek. Pani gotuje wodę już. Sztacheta z gwoździem. Jest klimacik. Naprawdę jest klimacik. I wyobraźcie sobie, że tutaj są ludzie, którzy w ogóle nie mówią po mandaryńsku. Te babcie, ja ich w ogóle nie rozumiałem. Niektóre rzeczy były podobne do mandaryńskiego, ale ona nie kumała to, co ja mówię.
没有养。
No już ryż jest na elektryczności, tak? Zobaczcie, firma Midea bardzo dobra tutaj. 在我的国家没人吃米饭。
哦，那你们吃什么？
我们吃土豆，
来，土豆，土豆怎么吃得饱？你吃吃看。
就对，就土豆泥。没关系，我是说我们国家的区别，但是我在中国也吃米饭呀。Tak, a to są sausages, 香肠是 sausage.
坐那边还是菜？
Yeah, sausage.
快。
Hello. Miau.
Śmiało.
辣椒吃不吃？
辣椒吃呀，必须的。
这里有辣椒，这是豆腐圆子，你看好不好吃？
啊，豆腐圆子，我非常喜欢，肯定会好吃。
嘿嘿嘿，
嗯，好吃哦。
好烫的不？
那妈，有点烫。
慢点啊，好烫的。
最冷的时候是现在吗？就是这个月吗？
Yes, yes.
哦，那个在农村生活幸福吗？
嗯，
你觉得开心吗？
还好。
那好。
我觉得I don't I feel so so.
收手。
Yeah.
那你，
I want to go to the bigger city. It's very is one so very cool.
嗯，香菜好吃，嗯嗯，非常好，
是吧？我自己做的，我做的，好吃，多吃点啊。
嗯，非常好吃，嗯嗯好，我也是在农村长大的，
对。但是你们那生活习惯跟我们不一样啊，是吧？
不一样的生活不一样的，对不对？是的。Cześć załogo, długo mnie nie było. W końcu po 2 tygodniach nadajemy Wam odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli nie, to napiszcie. Dlaczego mnie nie było? Dlatego, że jestem w Polsce. Jeżeli oglądaliście streamy, to wiecie. Jeżeli nie, to Wam teraz mówię. Jestem w Polsce, zdaję sobie prawko na dwie kategorie, na motocykle i samochody. Nie wiem, czy przydatna jest Wam ta informacja, ale i tak Wam mówię. Nagrywałem długo, dlatego że nie mogę się nastroić na robienie kilku rzeczy naraz. Poza tym zobaczyłem, że z tym YouTube'em jest tak trochę rdzewiejąco. Znaczy tak, wydałem na tworzenie tego YouTube'a pół roku, co pewnie nie jest mało, ale przez ten czas bardzo mało zarabiałem. I jako, kurczę, facet, który ma już te 30 lat, przydałoby, żebyś miał troszeczkę kaski, nie? Żebyś zarabiał, żebyś był odpowiedzialny za siebie, więc byłem przygotowany na to, żeby robić tego YouTube'a troszeczkę i tracąć na niego. Rozumiem, to jest normalne, jak najbardziej, ale już to jest takie ciche pukanie do drzwi, że kurczę, jednak no tak nie wyrobimy. Trzeba mieć jakieś pieniądze na życie, szczególnie zobaczyłem na tym YouTubie, że są bardzo małe zarobki. No i to nie lubię gadać o kasie, ale niestety tak jest. Założyłem tego Patronite'a, żeby się jakoś to ciągło, ale no nie musicie wpłacać, po prostu mówię, jeżeli chcecie wspierać kanał, to teraz jest ta opcja, na tym Patronite jeszcze ja na tym nie znam, jego tam super nie uzupełniłem, ale oczywiście to by mi bardzo pomogło. Ale dlaczego mówię Wam te litania bólu i rozpaczy? Dlatego, że no po prostu, no ile można to ciągnąć. Jestem teraz sobie w zielonej Polsce, bardzo ładna pogoda, super jedzenie, no ale tak mówię, nie samym chlebem żyje człowiek, albo inaczej, nie samym YouTube'em żyje człowiek. W moim przypadku no nie może żyć YouTube'em. Dlatego będę pewnie zmieniał content, będę zmieniał troszeczkę swoje profesjonalne poczynania, to znaczy będziemy więcej nagrywać o samochodach, może też w innych językach, no ale to takie malutkie plany, które mogą nie wyjść, ale tak Wam mówię, na wszelki wypadek, gdyby ktoś się pytał, może interesuje się. No i powód mojej absencji oczywiście jest ten, że zdaję sobie tutaj prawo jazdy, ale także zdaję sobie sprawę, że ten YouTube nie idzie za bardzo perspektywistycznie. Realistycznie podchodząc do tematu, naprawdę nie wyrobię na życie po prostu, poświęcając tyle czasu na YouTube'a. To znaczy, nie narzekam sobie, po prostu mówię, że czas jest teraz, żeby wziąć się do roboty, jakieś bardziej rzeczy takie biznesowe, które przynoszą pieniądze. Dlatego niestety, ale trzeba podejść do tego Realistycznie, a realistycznie znaczy myśląc pieniędzmi, no bo niestety wydałem pół roku na ten kanał, a jednak on nie daje mi pieniędzy nawet wystarczająco na to, żebym się utrzymał. No nie, nawet nie mogę za to zapłacić czynszu teraz, co mam z YouTube'a. Otworzyłem tego Patronite'a, pewnie jeżeli chcecie wpłacać, to jak super, ale nie chcę liczyć na Was tylko po prostu wziąć się do roboty, podkasać rękawy i zacząć coś robić takiego, co przyniesie oczywiście mamonę pieniążki. Ale to nie znaczy, że ten kanał przestanie istnieć, to tylko oznacza, że spowolnimy produkcję filmów YouTube'owych, po prostu będę musiał teraz patrzeć bardziej, żeby się utrzymać. I nie patrzę na Was, żebyście Wy mnie utrzymywali, chociaż wiem, że bardzo wspieracie ten kanał i bardzo lubicie go, bo naprawdę mam super grono ludzi, którzy słodzą do poziomów cukrzycy typu 2. Nie no, żartuję. Naprawdę fajnie, że jesteście i ja to doceniam, dlatego będą jeszcze jakieś materiałki, będzie coś. Po prostu myślę teraz, żeby się troszeczkę przekierunkowywać w stronę zarabiania pieniędzy, co nie oznacza, że oddam się tylko kasie, po prostu trzeba zarabiać pieniądze, nie? Trzeba żyć jakoś, z czegoś trzeba żyć. Na razie YouTube mi na to nie pozwala, ale to nie koniec świata, po prostu mówię, dlatego jest tak, jak jest, dlatego spowolniła się machina wrzucania filmików na YouTube'a. O kurczę, tutaj mój piesek już nie może wytrzymać, on też chce się potrzymać, coś chciałem pokazać na kamerze. Dzięki jeszcze raz, że jesteście na tym kanale i będziemy iść raczej w kierunku motoryzacji. Tak jak na pewno słyszeliście czasami na streamach u Piotra Chiny, jeżeli byliście, a jeżeli nie, to polecam jego kanał. Piotr Chiny zaprasza do Shenzhenu, będziemy razem nagrywać również. Bardzo fajny gościu. No i czekam na powrót do Chin, a on nastąpi dopiero wtedy, kiedy otrzymam pozwolenie na jazdę na drogach nie tylko polskich, ale i międzynarodowych, bo potrzebuję właśnie prawka jazdy międzynarodowego. Oczywiście mógłbym go robić w Chinach i byłoby szybciej, i byłoby taniej, ale pomyślałem sobie, że w Polsce akurat jak tutaj jestem, kupię sobie troszeczkę jeszcze pączków, bułeczek fajnych z piekarni polskich i przy okazji zrobię te prawo jazdy. No, że dawno nie byłem na ojczyźnie, no to sobie powącham te piękne kwiaty, które u nas rosną. No i zdam te prawo jazdy. No to tyle, jeżeli chodzi o gadanie. Dzięki ogromne, że jesteście. Jak widzicie, jestem nieuczesany, włosy nieumyte, jak zwykle. No i po prostu przechodzę przez taki teraz proces zastanawiania się, jak teraz to utrzymać wszystko i przede wszystkim siebie. No nie, chłop 30 coś lat powinien się utrzymać, a na razie dryftuje na tej głębokiej wodzie nieznanej mi połaci, jakim jest YouTube. No dlatego jeszcze raz, dzięki ogromne, naprawdę całuję i ściskam Was, wszystkich, którzy wspierają ten kanał, pieniążkami również. Jeżeli chcecie na Patronite'a wejść, to pewnie. Jeżeli nie, to też spoko, subskrypcje, polecenia i lajki jak najbardziej napędzą tą machinę, ale nie winię Was, jeżeli tego nie robicie, po prostu bardzo byłoby miło, jeżeli Was interesuje ten temat i sposób, w jaki przedstawiam Wam Chiny, Azję i samochodowe fantazje, bo teraz to będzie na fali To będziemy jechać dalej. Oby nam bogowie motywację dali. Nie no, żartuję, bogami oczywiście jesteśmy... Okej, dobra, już zacznie się coś złego. Dlatego przepraszam jeszcze raz, że nie było mnie trochę na tym YouTubie, ale tak jak mówię, no, trzeba się wziąć za coś, co przyniesie kaskę, a na razie to z YouTube'a tego nie ciągnę, co nie oznacza, że to jest wasza wina, że nie subskrybujecie, bo wiem, że subskrybujecie, wiem, że pomagacie. Bardzo dużo ludzi wsparło mnie patronite'ami, patronite'opodobnymi, buy coffee, kawami, dlatego z całego serca dziękuję za to. To będzie jeszcze materiał, pomyślę o tym, jaki zrobić taki ekstra content dla tych ludzi, którzy wspierają właśnie mnie patronite'ami. Napiszcie, jeżeli macie jakieś sugestie. Na razie jestem tutaj w Polsce, zdajemy prawo jazdy, cieszymy się naturą, jemy polskie pieczywo. No i co? Czasami nagrywam na żywo, ale to też właśnie widzę, że zabiera dużo czasu, co nie oznacza, że nie lubię z Wami gadać. Po prostu teraz będzie mnie troszeczkę mniej, bo trzeba się skupić na wyjściu z tego doła, w jakim jestem. Tak jest, trzeba wrócić do Chin, trzeba zarabiać pieniążki i trzeba przynosić content, który rzeczywiście będzie się ludziom podobał, bo bądźmy sobie szczerzy, mój content nie jest teraz taki rewelacyjny, co nie jest koniec świata, po prostu taki jest. No, dlatego jeszcze raz dzięki ogromne za to, że byliście ze mną i jesteście i kanał się jeszcze nie zatrzymuje, on trochę spowolnił. Mam jeszcze bardzo dużo materiału, na pewno go wydam, na pewno zobaczy światło dzienne YouTube'a, moje filmy, moje poczynania. No i tak, jeżeli macie jakieś fajne pomysły, chcecie się spotkać w Polsce, napiszcie, może coś zorganizujemy. W każdym razie dzięki ogromne za wszystko, dosłownie za wszystko, za subskrypcje, polecenia, lajki, no i oczywiście wspieranie pieniężne, ale tak jak mówię, nie chcę, żeby ten kanał był tylko wspierany przez Was. Chciałbym, żeby to się rozwijało również bez podtrzymywania, bez Waszej resuscytacji. Dlatego będziemy myśleć tak bardziej, żeby to robić niestety interesownie. Znaczy właśnie z firmami. Zobaczycie potem właśnie Xpeng do mnie też napisał, może będziemy z BYD, jest dużo fajnych pomysłów, będziemy realizować. Będę bardziej właśnie toczył się w kierunku motoryzacji, dlatego że tam są jakieś pieniążki, tak? No po prostu tak jest. Uwielbiam podróżować, kocham podróże, a może wiadomo coś jeszcze lepszego z tego wyniknie, więc nie myślę negatywnie, chociaż troszeczkę mam, przyznaję się, że jest trochę depresyjnie, no ale tak chyba powinno być, nie? Życie to sinusoida, nie? Jakbyśmy tylko zjeżdżali z górki, to byśmy się spaśli i byli nieszczęśliwi, bo wszystko byłoby za łatwe, więc dobrze, że jest trudno, dobrze, że jest pod górkę, jest super pogoda, naprawdę napawam się tym, co jest tutaj w Polsce, no ale tak jak mówię, trzeba się brać do roboty. No i co? Życzę Wam wszystkiego najlepszego, fajnych wakacji, lata, pogody, już Wam nie muszę życzyć, bo jest świetna. Co? Trzymajcie się. Super. Dzięki za wszystko.